Ślub od pierwszego wejrzenia, pierwsze kryzysy na horyzoncie? Co wydarzy się w pięć odcinku? Po emocjonujących ceremoniach ślubnych i wymianie przysiąg, uczestnicy programu Ślub od pierwszego wejrzenia wyruszają w podróże poślubne. Będzie to czas pełen romantyzmu czy może pierwszych poważnych konfliktów? Odpowiedź na to pytanie przyniesie pięć odcinek hitu telewizyjnego, który z każdą serią zyskuje coraz większą popularność wśród widzów. Co wydarzy się w piątym odcinku Ślubu od pierwszego wejrzenia? W najnowszym odcinku Ślubu od pierwszego wejrzenia uczestnicy, którzy zdecydowali się na ślub z nieznajomym, będą mieli okazję lepiej poznać swoje drugie połówki. Po weselnych emocjach i pierwszym wrażeniu przychodzi czas na podróże poślubne. W zwiastunie najnowszego odcinka można zobaczyć, że radosne nastroje zastąpią poważne rozmowy i rozterki bohaterów. Na początku jest słodko, miło, a później jest brutalna rzeczywistość, skomentuje Agnieszka. Taki wielki dystans, taki chłód, powie Piotr, kiedy i gdzie oglądać Ślub od pierwszego wejrzenia. Za dobór małżeństw odpowiadają doświadczeni eksperci Julitta Dębska, Zuzanna Butryn i Hanna Konkol. To oni, po przeprowadzeniu rozmów i testów, decydują o tym, kto stanie na ślubnym kobiercu. Wszystko w imię znalezienia idealnego dopasowania. Czy ich starania przyniosą oczekiwane rezultaty? Widzowie z zapartym tchem będą śledzić, jak rozwijają się relacje między nowożeńcami. Czy podróże poślubne zbliżą ich do siebie, czy też okażą się pierwszym poważnym testem dla ich małżeństw? Premiera epizodu już we wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N i E oraz na platformach Player i Max.